Jest Maćko. Idziemy dzisiaj wspólnie na śniadanie.
Hello.
Dawno się nie widzieliśmy. Ile? Nawet nie wiem ile.
No nie wiem, z, z kilka dni pewnie, <laughs> tak długo.
Nieprawda!
No dobra, może kilkanaście.
Nieprawda.
To kilkanaście.
Nieprawda. Z dwa tygodnie na bank.
No.
Idziemy na śniadanie wspólnie. Karolina ma y, też spotkanie, więc ona vloguje, więc będziecie mogli zobaczyć, z kim się spotkała.
Tak, cała wieczność.
A tutaj widzicie u nas jest nasze biuro. Tu, o, tutaj dokładnie. Tu. Nowy baner. Maćko, dzisiaj tak na ciepło, a gdzie ta pogoda?
No pogody nie ma, ale ciepło jest, więc nie ma na co narzekać.
Ja zerkałem stare na pogodę i ma być trzydzieści stopni w czwartek. I już wtedy...
Ale to w czwartek, to jeszcze jest jeszcze trochę czasu.
Zaraz to dwa, dwa, trzy dni zleci szybko.
No.
Jestem mega głodny i nic nie jadłem.
Ja też, też nie jest.
Nic nie jadłem. Mam detoks, więc do dwunastej bez śniadania. Dobra, odezwę się zaraz.
Ja właśnie udaję się na śniadanie do Flaminga i spotykam się z super gośćmi. Zaraz wam pokażę z kim. Boże, nie byłam, słuchajcie, na śniadaniu od półtora roku. Wiecie, takim fajniejszym. Także dla mnie to jest mega przeżycie. Cieszę się jak dziecko.
Maćko ma to samo co ja. Maćko, co to jest?
Tak. Ściągnąłeś po mnie, stary. No, mamy tutaj bajgla z bekonem, z jakimś omletem.
Trafiłem.
To nie może być niedobre po prostu.
I lemoniada. A ja mam gęstą lemoniadę. I też to samo co Maćko. Z gapuwa wleciała. Mam nadzieję, że będzie dobre, bo po raz pierwszy jesteśmy w tym miejscu, więc...
Na pewno będzie, bo ty zabierasz tylko do dobrych miejsc.
A to jest blisko naszego biura, więc to jest najfajniejsze. Mm.
Dyskusja trwa, mamy śniadanie mistrzów. Tak zacne grono. Zobaczcie, kogo tu mam.
Bonjour!
Sam Chowański, bonjour! Przyjechał z Paryża prosto tutaj świeżutki. Wasza ulubiona Kasia Soja. Kiedy, Kaśka, coś nagrywamy?
Siema. Co, a kiedy chcesz? Jestem dwudziestego piątego, robię szkolenie.
No to słuchajcie, rzucajcie tematy, co chcecie, co chcecie, o czym chcecie pogadać.
Ej, albo w trójkę zróbmy carvloga.
Tak, ja nie wiem kiedy...
A ja się zapakuję, zmieścimy się tam?
No proszę cię, to jej auta,
Zmieścimy, ty masz duży.
Pewnie.
pewnie. Ja tam z tyłu będę się wygłupiać, wy będziecie rozmawiać o rzeczach ważnych, a ja będę po prostu maskotką carvloga.
Musimy być ciszej, bo, bo te, musimy być ciszej, bo budzimy zainteresowanie.
Bo ludzie na nas patrzą.
Słuchajcie, pokażemy wam śniadanko. Wszyscy zamówiliśmy to samo, bo czytamy sobie w myślach. Mamy tutaj taką dyskusję.
Stresuję się.
Szakszuka. O, zobacz.
Ja już muszę jeść.
Jest, jest, jesteśmy strasznie głodni. I wyszliśmy do Flaminga, słuchajcie, to jest normalnie. Ja mówię, cieszę się jak dziecko. Cieszę się jak dziecko, że mogłam wyjść i to jeszcze w takim gronie. Dobra, jemy.
Mhm.
Tak pozytywnie jestem nastrojona po tym spotkaniu. Tak mieliśmy dobry vibe z Adamem i z Kasią. Powiem wam szczerze, że jak widzicie tych ludzi na Instagramie, to wiecie, że oni są fajni. Po prostu widać po ich profilach, że to są fajni ludzie, naprawdę. A na żywo to jeszcze z tysiąc razy bardziej są jeszcze fajniejsi. Także naprawdę wow, dawno się tak dobrze nie czułam. O, jest i mój mąż piękny. Cześć, kochanie.
Żona moja, serce moje.
Serce moje.
Mój mąż!
Nie ma takich jak my dwoje.
Weź, bo zaraz będą prawa autorskie zaraz, że tak świetnie zaśpiewałeś. Mam super, e, super, super.
Ale jesteś opalona pięknie.
Wiesz co, no samoopalacz nałożyłam, pokażę wam jak, jak wyglądam.
O, to jest niesta niestabilne.
Dzisiaj wyglądam, jestem opalona.
Ale dzisiaj jesteś taka, no, jakby się na dwadzieścia lat wyglądasz.
No dziękuję bardzo.
Spalona taka.
Opalona. E, nałożyłam sobie, nałożyłam sobie, słuchajcie, samoopalacz.
Yy, usta nude.
E, może wam podlinkuję który, bo nie będę teraz, nie pamiętam, on się nazywa Double X Espresso. E, ubrudziłam trochę <laughs> pościel, ale warto.
Właściwie trochę bardzo.
Warto, warto y, było i pięknie pachnie.
Warto było.
Nie pachnie tak samoopalaczem, bardziej kawą pachnie, więc jest fajne.
A, a widzę, że tutaj nowa kolaboracja. Yy, stylizacje Chanel.
<laughs> Stylizacje i Chanel.
No ładnie, <laughs> ładnie.
Tak, stylizacje i Chanel. Później wam pokażę torebki.
Fajnie by było.
Słuchajcie, naprawdę e, rewelacyjny poranek. A twój poranek jak wyglądał, mężu?
Przepięknie, przepysznie.
Z kim się widziałeś?
Z Maćkiem się widziałem, nagadaliśmy się.
Za wszystkie czasy. Jest to tak jak my.
Tak, za dwa tygodnie się nagadaliśmy.
Widzicie, czasem trzeba się rozłączyć i każdy pójdzie do swojego towarzystwa i też jest okej.
Tak, Maciek wrócił do
Karo, wybierz zwycięskie komentarze z nam. Wysyłam ci... Aha. Muszę, roz...
Do robota czeka.
Muszę, słuchajcie, rozwiązać właśnie rozdanie. Już mnie wypy wypytywaliście i dopytywaliście.
A jak było na spotkaniu? Fajnie?
Rewelacja. Adam Chowański, Miodzio. Jak go poznasz, on jest świetny po prostu. On jest jeszcze fajniejszy niż na Insta. Oczywiście.
A, widzisz? To żałuję teraz, że nie byłem.
Pozdrawiam Adama. No, żałuj, że nie byłeś, ale na pewno się poznacie. Adam mi obiecał, że się spotkamy i nawet, że może coś dla was nagramy. Chciałabym trochę o modzie i o takiej akceptacji porozmawiać, także no świetna, świetna osoba. No i Kasia oczywiście, powiem wam, że z Kasią od razu złapaliśmy taki fajny vibe. Z Kasią my gadamy o wszystkim i po prostu czuć...
A też się przedwczoraj z Kasią widziałem.
Tak, widzieliśmy się, była u nas wieczorem. Słuchajcie, czuć z niektórymi osobami takie dobre, dobre fluidy, mają podobne poglądy do was, ale też niekoniecznie nie wszystko, no bo mamy jakieś różnice zdań, ale po prostu takie, wiecie, fajne jest, jak znajomi was nie oceniają, jak są tacy normalni.
Normalnie.
Co to za paczka? Karolina Gołębiewska. A co to jest?
Jakiś list jest w środku.
Co to jest?
Tu jest list, proszę.
Szczegółowy program pielęgnacji. Słuchajcie, dzień dobry Karolina, jestem współwłaścicielką sklepu internetowego Mazidła Skuteczne i Bezpieczne dla Urody. Mazidła kropka com, który powstał szesnaście lat temu, jest pierwszym sklepem kosmetycznej branży D I Y w Polsce. Sklep wyrósł z mojej pasji osobistej i fascynacją tematyką. Karolina, jestem jako wieloletnia subskrybentka Twojego kanału na YouTube, który oglądam z ogromnym zainteresowaniem. Dobrałam do Ciebie spersonalizowaną pielęgnację, która jest dedykowana Twojej skórze. Że słuchajcie, ktoś tyle lat mnie ogląda, że zna moją skórę, to jest szaleństwo. Mam nadzieję, że proponowana pielęgnacja w postaci gotowych zestawów przypadnie Ci do gustu, a Twoja skóra nie będzie już przysparzała kłopotów. Dzięki, Lidia! Wiecie co, nie spodziewałam się, też nie, w ogóle nie, nie umawiałam się jakby na to. To jest program pielęgnacji. <laughs> Bardzo dużo Lidia przysłała. Wszystko jest tak opakowane. O kurczę. Jakie opakowania w ogóle. I wszystko jest tak pojedynczo zapakowane. Nie trzeba było, naprawdę nie trzeba było, kochana. Trzeba było to wrzucić w jeden karton, a to wszystko jest, zobaczcie, każda rzecz pojedynczo.
Wow, ale jakie to, jak to jest opakowane. Mazidła kropka com. Dziękuję ci bardzo, bardzo ci dziękuję. No, nie, jeszcze czegoś takiego nie, wiecie, nie, nie doświadczyłam, żeby ktoś mi dobrał pielęgnację, po pierwsze na odległość, po drugie tylko dla, jakby na odległość oglądając moje filmy. Niesamowite. Chciałabym ci bardzo ym, podziękować za pamięć i wiesz, za dobre intencje. Oczywiście nie będę mogła wszystkiego wdrożyć, od razu zacząć stosować, bo jestem na kuracji y, z moim dermatologiem, mamy wszystko ustalone, więc mam swoje rzeczy, które u mnie teraz działają y, i no, i nie mogę tak, wiecie, wprowadzić sobie po prostu nowej pielęgnacji tak o tak, ale bardzo dziękuję, że o mnie pomyślałaś i że, no, że tak pięknie to przygotowałaś. Jestem bardzo wzruszona.
Cześć, dzień dobry, cześć, witajcie, siódma rano. Dariusz dzisiaj przychodzi tak wcześnie do was, bo muszę się wybrać na działkę, mam kawał drogi, więc muszę wcześniej ruszyć. I poszedłem do sklepu po świeże pieczywo dla moich dzieciaków. I tutaj przyjdą jajka jeszcze, żebyście nie powiedzieli. Dziecko wychowane po prostu na makaronie, na bułce i na czym jeszcze? I na rosole, o, zapomniałem dodać rosół. Jajka się gotują. A żeby nie jechać sam, to dzisiaj pojadę z Maćkiem. I dzisiaj jadę na działce, na działkę, bo na działce e, robią mi studnię, na co czekałem bardzo, bardzo długo, więc się cieszę, że w końcu jest ta studnia, bo był najpierw pan geofizyk, zbadał, gdzie trzeba nawiercić. No i powiem wam, że na działce mi trochę śmiecą, więc e, mam nadzieję, że szybko się zagrodzę. Poznałem tych sąsiadów, co e, mam ich obok, więc są bardzo, bardzo mili. Jestem bardzo zaskoczony, że są tak wspaniali ludzie obok mnie. Ale dalej to już po prostu dłuższa historia. No bo wiecie, jak ktoś przychodzi nowy, coś tam buduje, to im zaburza e, spokój, ja to w zupełności rozumiem. Ale e, no, ale nie mogę się na razie przyzwyczaić do tego wszystkiego, co się wyprawia. E, I moi drodzy, e, jadę właśnie zapłacić panom fachowcom e, za realizację, więc muszę dojechać tam e, tak jakby w trakcie kończenia na miejsce. O, zobaczyć właśnie, co się dzieje, bo nagrywam wam trochę. Mam nadzieję, że mi się uda i że nie przyjadę na gotowe już. E, I mam e, zbiorniczek mały, żeby pobrać próbkę wody, żeby zabrać ze sobą i wysłać e, albo zawieźć do zbadania. Bo oczywiście nasza córa, jak idzie do przedszkola, to potrafi zjeść i szczawiową, i gulasz jakiś, a w domu? W domu jakoś ciężko jej to przychodzi. Nie wiem, czy wasze dzieci też tak mają, że w przedszkolu zjedzą wszystko, a w domu już wybredne. Ja myślę też, że względu na to, że w domu mogą sobie na więcej pozwolić, wiecie. E, tutaj popłaczą, trochę postękają, tata, mama, zróbcie mi makaron z masłem i, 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 i dostaną. A w przedszkolu Już sobie nawet sami nie pozwalają, może przez to, że dzieci mają bardziej tam taki respekt i szacunek, a tutaj wiedzą, na co mogą sobie pozwolić. I ja cały czas się dziwię, bo patrzę na to jedzonko, co dostaję w przedszkolu i się pytam, czy zjadła. Mówią, tak, tak, zjadła, gulasz. Mówię, co? Jak to możliwe? I jestem zawsze w szoku. No dobra.
No strasznie urósł, nie?
Ale duży jesteś już.
To jest dziewczynka.
Łapę dajesz?
No, umie. A zobacz, jak ładnie umie dać głos.
A daj głos.
Pomożemy. Za free nie będę dała.
A ciastko dostaję wtedy, a...
Daj głos. Ładnie. Daj głos. Ładnie. To jest brzydko. Ładnie. Daj głos. Brawo! Super! No, nagroda musi być. Abrasiat. Abrasiat. Dobry pies. To było waruj, no ale dobra. Wiedziałaś, że coś masz zrobić. <laughs> Tylko jeszcze nie wiedziałaś.
Ciastko. No powiem wam, że Maciek w tym swoim aucie ma czyściutko. O, to jest chłopak zadbany, to on lubi tutaj pewnie jak, żeby mieć pięknie. I czekam na niego, bo klucza zapomniał od bramy.
Ale ten baniak będzie latał.
A nie, włożyłem go tak, wiesz.
O, ogarnąłeś, dobrze, super.
A widzisz? Ogarnąłem, żeby nie na to. Zabrałem baniak ze sobą. Yy, po ten, po wodę, wiesz? Żeby pobrać próbkę wody.
Żeby badania zrobić?
Yy, tak, żeby badania zrobić, bo tam chyba trzeba trzy litry aż.
Okej.
I sobie to podzielę na ten. A ty dzisiaj korki masz, mówisz?
Tak. Wracamy i...
A z czego?
Ekonometria.
O Jezus.
To jest y, taka nauka stat- statystyczna.
Bardzo potrzebna oczywiście do życia, nie?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie, nie?
<laughs> Nie, znaczy no na pewno w niektórych zawodach się przydaje. Ja myślę, że Kuba coś ogarnia z tego.
A. A ja chciałem tu panów nagrać, że coś robią, a tu już zrobione. Koniec. Przyjechaliśmy na marne, tylko zapłacić.
No to nie na marne.
<laughs> Tylko zapłacić.
Nie, nie, nie będzie można pobrać.
<laughs> Nie ma, bo musi odstać, bo to, co kopali, to ona się osiadła tam. Woda jest ta brudna z rzeki. Leci fajnie. Jest progres. Maciek, chcesz się wykąpać? Dawaj, skakuj.
Może, może innym razem.
Innym razem. Woda jest. Ale czysta leci, nie? Widzisz?
Właśnie wydaje się, jakby była czysta, ale może wcale nie jest czysta.
Tak. Może wcale nie. Śledzimy chłopaków, słuchajcie. <laughs> Studnia wykopana, więc bardzo mili byli w ogóle, nie? Tacy przyjaźni ludzie.
Bardzo sympatycznie.
Sympatyczni na maksa.
Słuchajcie, mam osobistego, osobistego kamerdynera, który mi to wszyscy patrzą z biura, który mi tu niesie paczki.
Tragarza.
Słuchajcie, w tej wielkiej paczce są ciuchy, zaraz idę do domu nagrywać, bo będę nagrywała na Insta Stories pierwsze wrażenia jednej polskiej marki. Eee, mamy jeszcze owocki, zaraz wam pokażę, które. Już dobrze znacie. Jeżeli oglądaliście mój film z markami polskimi.
Darko, jaka stylowa w ogóle, jakie spodenki.
Jak jajko wygląda.
Can I see?
Tyle.
Can see, can see you.
You can see me.
Can see you, I can see you.
Nawet nie pamiętam teraz, która widzę. Musisz nacisnąć jeszcze raz, minus dwa.
Boże. Słuchajcie, dostałam dzisiaj fantastyczny mm, prezent od Drunk Elephant.
Piękny jest, naprawdę.
W ogóle nazwa.
Ładne neony.
Dra nazwa Drunk Elephant, Drunk Life, no śmieszna, ale piękny, piękna kosmetyczka.
Fajna właśnie nazwa, oryginalna.
E, I zawartość. Jeszcze nie testowałam nic z tej marki, ale podobno to dziewczyny u mnie już używały, więc zabieram do domu i będę używać.
Ale kosmetyczka świetnie wykonana jest, widziałeś to?
No, co ty dzisiaj robiłeś w ogóle?
Ja dzisiaj byłem na działce, moi drodzy, nagrałem trochę, pewnie widzieliście już na vlogu. Byłem dzisiaj, bo panowie od studni, e, od studni, panowie od studni wykopali studnię.
Idę do kuchni i nagram wam haul z Action, bo chcemy zapakować, słuchajcie, prezent urodzinowy. Dzisiaj idziemy na urodziny do chłopca u nas w rodzinie. I słuchajcie, pojechaliśmy, pojechałam z Betty do Action, widzieliśmy, widzieliście w zeszłym vlogu. E, I pokażę wam, co można w Action kupić. <clears throat> Taki zestaw nerfów. Naprawdę wychodzi o wiele taniej nerfów.
Nerwów?
Wychodzi o wiele taniej w Action niż w innych sklepach. I były chyba cztery wielkości, cztery jakby progi cenowe. Czekajcie, pokażę wam. A, już zepsułam Darkowi. No nie mam ręki. Nie mam ręki, żeby ten, muszę sobie przyjść. A co ty zacząłeś tu pakować? A ja chciałam pokazać, jakie herbatki od mamy dostaliśmy z Holandii.
No bo muszę sobie ten...
Poczekajcie, pokażę wam kilka. Znacie sklep Ar- Albert Heijn? To jest taki, taka sieciowa w Holandii i mama nam zawsze przysyła herbaty stamtąd. Są najlepsze dla mnie.
Przyzwyczailiśmy do tego smaku.
Tak się przyzwyczailiśmy do tych herbat. Ja sobie zaraz zaparzę i wiecie co, i wypiję później z, z lodem, bo ja bardzo lubię mrożoną herbatę. Tej nie piliśmy, to jest jakaś nowość. E, jaśminowa jest pyszna, z, z pomarańczą.
Gdzie jest nasz ten lody? Tam jest? Stoi na tym?
Mango.
O, w tym zrób, Karo.
Powiem wam, że o, ta papaja też jest pyszna. Jak jesteście w Holandii, to na pewno znacie ten supermarket, więc możecie sobie kupić tę herbatę. I ta truskawka, sztosik na maksa. Pyszna jest, jest e, przepyszne. Słodkie są te herbaty, wiecie, one są słodkie e, same w sobie. No i czarna z cytryną, klasyk do miodu.
To tak jak ja.
Także dzięki mamo za, <laughs> za paczuszkę z Holandii na Dzień Dziecka. Tu dostaliśmy jeszcze paczkę e, takich cukierków bez cukru. One są pyszne. E, wiecie, są takie wielkie sklepy, gdzie na wagę są pakowane słodycze.
Dobre są, no.
No i mama poszła i mówi, o to wam kupię na Dzień Dziecka i tak dalej. A mówimy, nie, to może bez cukru, bo staramy się nie jeść słodyczy. E, I znalazła właśnie takie.
Kawowe, nie?
Wiesz co, nie, one nie są e, kawowe, karmelowe. Tutaj jest też, no jest cappuccino. Tu jakiś taki słodki. Także są naprawdę fajne smaki. Lubisz pakować prezenty?
Tak.
Ja nie znoszę. <laughs> To mi zawsze krzywo wychodzi.
To jest kwestia wprawy.
Nie mam cierpliwości, wiesz? Niektórzy lubią. Ja lubię ogólnie papiernicze rzeczy, ale akurat pakowania bardzo nie lubię.
Muszę obliczyć, czy to mi się pokryje, bo nie, nie jest.
Moim zdaniem się zagnie. A ty w tą stronę zawijasz. A, widzisz. To może się zmieści, chociaż może być dziura po środku, nie wiem. Zobaczymy.
Zobaczymy. Nie, może, może nie będzie. Będzie po środku. Chyba nie będzie.
Co? Nie wystarczyło?
Nie, no robię inaczej. Ja chciałem zrobić... O, tak. O.
No. A ty, ojejku, zobaczcie, jaki tutaj jest ten.
To jest w organizacji.
To wziąłeś to z TikToka pewnie?
Nie, po prostu nie, nie, umie, nie składałaś nigdy paczek?
No nie tak. Nie robiłam takiej choinki.
Tak, wiem to, o.
No pięknie.
No ładnie wychodzi. Wyszło całe. Ładnie wygląda. Tu by się przydała taka ładna kokardka, ale bez kokardki też będzie fajnie.
Jestem już w domu, słuchajcie, Darek robi zdjęcia do nowej e, kolekcji kryształowej naszyjników, a ja mam online masterclass z samą Hudą e, przez francuską Sephorę, już wam pokazuję. To wiecie co, wyciszę tutaj. Huda teraz opowiada o e, tym nowym Glowish, tej swojej nowe, nowym produkcie. Mam nadzieję, że Sephora mi go przyśle, szczerze mówiąc, e, żebym go mogła przetestować, chociaż e, ja z Hudy jeszcze nigdy nic nie dostałam, więc nie wiem, zobaczymy. Dostałam to zaproszenie właśnie na event online, więc może, kto wie. E, Dostawaliśmy w taki sposób, e, nie, nie jest to tym razem na Zoomie, bo osób jest za dużo, jest to przez francuską stronę Sephory i trzeba było się przelogować. Oni przy, przysyłali nam na maila taki, wiecie, jednorazowy kod dostępu i w ten sposób się połączyliśmy. Także ja teraz uciekam i posłucham trochę masterclass. Słuchajcie, nie wiem, na czym się uciął mój haul z Action, ale weszła moja córka, zobaczyła te rzeczy i wiecie, ten prezent, który pakowaliśmy z Darkiem i po prostu nie dało rady już dalej wam <laughs> nic pokazać. Także wracam do tego haulu. Mam tutaj te torby, leżały przez cały weekend. Jak wam się makijaż podoba? Będzie na moim kanale w sobotę. Tych rzeczy, które kupiliśmy, to zdecydowanie tą pod, podstawkę pod biżuterię wam polecam. E, przepiękna rzecz tutaj na pierścionki. No my to bardziej do zdjęć wykorzystamy, ale naprawdę ładnie to wygląda, można sobie wyłożyć. I jest to szklane. Betty zauważyła i pani przy kasie mi bardzo poleciła taki zestaw do tie-dye i pani powiedziała, że to naprawdę działa i żebym absolutnie nie wkładała do środka mokrej koszulki, tylko żebym robiła to na sucho, więc ciekawostka. Słuchajcie, czy chcecie test tego na kanale? Ja bym nagrała test, z- zafarbowała parę ubrań, założyła je później. Kiedyś dawno temu, kto pamięta, naprawdę już chyba z osiem dziesięć lat temu robiłam takie rzeczy na... z dziesięć lat temu, <laughs> na bank. Robiłam takie rzeczy na moim kanale, także jak chcecie, to, to to nagram. Ale to było bardzo tanie, bo kosztowało coś około trzydzieści złotych, więc fajny pomysł na prezent. E, Betty kupiła kartkę, mnóstwo jest kartek prezentowych i tego typu rzeczy. Ja również kupiłam kartkę już na urodziny, schowam ją do, do sierpnia. E, co my tu kupiliśmy? Ciasteczka Psi Patrol. Dużo rzeczy z Psim Patrolem, jeżeli Was interesują. E, także ciasteczka i również Proszę bardzo. Płótna, mini płótna. Moja córka uwielbia malować farbami. Często malujemy farbami. Wczoraj malowała z Darkiem. Pół dnia malowali, wymazali się. Także podobrazia są w różnych, różnych rozmiarach. Możecie sobie sami malować. No i też oczywiście dostępne są farby. Farby też kupiliśmy, ale już poszły w ruch farby z brokatem. Słuchajcie, kupiłam też ciuchy i będę nagrywać osobno mierzymy. Nawet nie wiem, czy nie dzisiaj, bo mam fazę na nagrania. Przez weekend nic nie nagrywałam. Po prostu byłam, wiecie, wyjęta e, przez tę urodziny. Kupiłam kilka ciuchów. Między innymi leginsy, sukienkę. Ktoś, ktoś mi napisał pod filmem, dlaczego nie kupiłam w Action ostatnio ciuchów i że byłoby fajne mierzymy, więc proszę bardzo. Wasze życzenie jest dla mnie rozkazem i <laughs> nagrywam mierzymy. Oczywiście ciuchów jest więcej, nie będę wam tutaj wszystkiego dokładnie pokazywać. Są też rzeczy one size, także zobaczymy na, na filmie. I jeszcze, jeszcze jeden Psi Patrol, ale tych wam nie polecam. Nie smakują mojej córce. Są słodkie, ale jakieś takie, nie wiem, nie smakują. W każdym razie e, kocha Psi Patrol, więc czasem jej coś tam z Psiego Patrolu kupię. U, wywala się. Nie wiem, czy to wszystko, ale zdaje się, że wszystko, no bo reszta to były te zabawki, które daliśmy na urodziny i powiem wam, że ten nerw to zrobił e, po prostu cały prezent. Jak macie takiego chłopca, on, e, ten nasz ma em, dziewięć lat, jak macie takiego chłopca właśnie osiem dziesięć, to będzie zadowolony z tego pistoletu. To był hit po prostu całego dnia. E, też te gumy, nie wiem, czy tam widzieliście, te, czy ja to nagrałam, w końcu to nie pamiętam, e, te gumy takie, automat do gum też zrobił, wiecie, furorę, no bo automat. Takie różne małe rzeczy, ale wiecie, dzieciaki lubią, często dzieci lubią więcej dostać, ale właśnie takich drobiazgów. E, no, także fajnie było, fajne urodziny i prezenty się spodobały, także warto się do Action czasem przejechać. Dobra, w takim razie, jak już wam wszystko pokazałam, to mogę to w takim razie wypakować i mogę w końcu nagrać mierzymy, także myślę, że może, może dzisiaj to nagram.